Dzień dobry, dzień dobry, Damian Bugański z tej strony, witam serdecznie w kolejnym sezonie serii Rozrusznik Poranny. Moi drodzy, zaraz zaczniemy pierwsze ćwiczenie, które, którym będą pajacyki jako forma cardio, a potem będziemy pracować nad mobilnością, nad wzmacnianiem mięśni posturalnych i standardowo trening będzie trwał minutkę jako samo ćwiczenie, pięć takich ćwiczeń i piętnaście sekund przerwy między ćwiczeniami. Zaczynamy sobie już od pajacyków. Wiadomo, jest to forma cardio po to, żeby pobudzić układ krążenia do pracy, żeby serce zaczęło szybciej bić, żebyśmy się obudzili przed kolejnymi ćwiczeniami. Zwróćcie tutaj tylko uwagę na jedną rzecz, mianowicie na to, jak pracuje kolano, że ono się przy pajacykach, przy rozkroku nie zapada do środka, tylko pięknie pracuje w linii stopy i uginamy zarówno staw kolanowy, jak i staw biodrowy, czyli lekko bioderko idzie do tyłu. A ręce, no to każdy wie jak ręce. Moi drodzy, szybka przypominajka. Publikujemy sobie nasze materiały codziennie o szóstej rano, od poniedziałku do piątku. W weekend mamy przerwę, kto chce, to może powtórzyć dowolny odcinek. No i oczywiście cała zabawa w rozruszniku porannym polega na tym, żeby robić go regularnie, żeby go robić codziennie, choćby przez pięć minut i wtedy naprawdę, jeśli stworzycie z tego rozrusznika swój nawyk, to będzie to mały, ale bardzo znaczący krok na drodze ku sprawnemu ciału. A tymczasem pajacyki dobiegają końca i teraz mamy piętnaście sekund przerwy i już w tym momencie widzicie, jakie będzie kolejne ćwiczenie. Zaraz zaczynamy. A w kolejnym ćwiczeniu czekają nas skłony boczne, czyli będziemy sobie mobilizować do pracy całą tylną taśmę, tylną, przepraszam, boczną taśmę, boczną, powierzchowną, czyli no wszystko, co po boku ciała. Tutaj nie musimy się doktoryzować, nie mówimy, nie musimy omawiać taśm anatomicznych. Po prostu stań w rozkroku, napnij pośladki, napnij nogi, wyprostuj nogi w kolanach, ale nie do przeprostu i rób sobie skłony boczne. Staraj się sięgnąć dłonią jak najdalej. Ręka idzie blisko ucha, staramy się rozciągnąć cały bok, zrobić sobie wydech, możemy przytrzymać delikatnie tą pozycję. Tak na zmianę. Raz lewa, raz prawa. Nie na ilość, to ma być spokojne, jakościowe. Nie musimy się tutaj śpieszyć. Powinniśmy tutaj poczuć, jak się wszystko rozciąga od pachy aż do biodra, aż do pośladka nawet. I w ten sposób sobie pracujemy. Mamy jeszcze piętnaście sekund takiej pracy. I teraz, dziś mamy poniedziałek. Ja wiem, że zawsze w poniedziałek jest najwięcej wyświetleń. Nie wiem, jak to działa, ale w poniedziałki ludzie przychodzą, a w piątki już jest gorzej, więc obiecaj mi, że będziesz też we wtorek, w środę, w czwartek i w piątek, tak żeby faktycznie zrobić cały tydzień. Super, mamy zrobione i teraz już widzisz kolejne ćwiczenie, które zacznie się za dziewięć sekund już w tym momencie i będą to krążenia. Krążenia stawem biodrowym, czyli będziemy sobie krążyć raz do przodu, raz do tyłu, no i trzydzieści sekund lewa, trzydzieści sekund prawa noga. Stoimy na jednej nodze, więc równocześnie mamy ćwiczenie równoważne, także bardzo fajne też dla naszej propriocepcji, czucia głębokiego. Krążymy sobie jedną nogą, ja oczywiście powiem, jak będzie zmiana i to już jest nasze trzecie ćwiczenie, więc tak naprawdę jesteśmy na półmetku naszego rozrusznika, więc bardzo dobrze idzie. Oczywiście jeśli chcesz, to możesz sobie wykonać nawet ten rozrusznik dwa razy, nic nie stoi na przeszkodzie, ale jeśli masz tylko pięć minut, to pięć minut w zupełności nam też wystarczy. trzydzieści sekund minęło, śmiało możesz sobie zmienić teraz nogę i pracować. I teraz jeszcze jako ciekawostka, to nagrywałem ten rozrusznik o szóstej rano i, i w tle już widzisz osoby pływające, triatloniści już tutaj zasuwali po tym pięknym miejscu, czyli po krakowskim Zakrzówku, więc fajnie, bo widać, że właśnie kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje i ten może sobie potrenować, rozruszać całe ciało i dzięki temu czuć się lepiej. Super, zrobione, zrobione, mamy kolejne ćwiczenie i teraz naszym kolejnym ćwiczeniem, które ruszy za dziesięć sekund, jest taka, taka praca rotacyjna kręgosłupa. Będziemy sobie siedzieć w pozycji dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt i będziemy najpierw robić skłon do tej nogi wykrocznej, a za chwilę będziemy sięgać dłonią do sufitu. trzydzieści sekund na stronę. Więc przyjmij dziewięćdziesiąt stopni tam między kolanem a, a między udem a podudziem i pracujemy sobie jedną ręką do góry i później w przód staramy się wyciągnąć rękę jak najdalej. Pracujemy sobie trzydzieści sekund na jedną stronę i później trzydzieści sekund na drugą. Pamiętaj o oddechu. To ma być spokojne, to jest poranna gimnastyka, tutaj nie szarpiemy, nie robimy nic na siłę, tylko bardzo powoli, bardzo delikatnie, spokojnie i super. trzydzieści sekund minęło i teraz zmieniamy stronę i druga strona dokładnie tak samo. Oddychamy. Ta ręka podporowa, która jest z tyłu, też jest ważna, bo dzięki temu nie musimy się tak bardzo siłować z ciałem, jeśli tej mobilności nam troszeczkę w biodrach brakuje. Ja na przykład na jedną stronę mam dużo gorzej i no to jest dość normalne, że te asymetrie w ciele gdzieś tam występują. No i sobie pracujemy jeszcze dosłownie trzy sekundy, dwie, jedna i pyk. Zrobione.
Świetnie i zaraz będzie kolejne ćwiczenie. Za piętnaście sekund ruszymy sobie z pozycją stołu, ale będzie to w ten sposób wykonane, że za każdym razem, gdy wyjdziemy biodrem do góry, przytrzymamy sobie tę pozycję przez pięć sekund. Ok? Więc bardzo prosta sprawa. Zaraz sobie to jeszcze będę omawiał. Usiądź sobie i teraz pchasz biodra mocno do góry, staraj się napiąć pośladek, napiąć brzuch, tak żeby tutaj nie pogłębiać lordozy lędźwiowej, tylko po prostu kręgosłup w neutralnych krzywiznach. I teraz pchamy biodra, trzymamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dopiero teraz wolno biodro do dołu, dotykamy podłoża i znowu góra. Pamiętaj o tym, żeby zachować długą szyję, łopatki w miarę blisko siebie, ręce proste w łokciach, ale nie do przyprostów. No i pracujemy sobie tak, żeby zrobić stół, czyli żeby te biodra i tułów i uda były w linii prostej, tak żeby się dało na pępku coś położyć, żeby się nie przewróciło. Więc staraj się napinać brzuch, trzymać napięty, tak żeby on nie latał jak piłka, tylko właśnie kontroluj cały czas. Zostało nam jeszcze piętnaście sekund takiej spokojnej pracy i naprawdę nam tutaj to wszystko bardzo dobrze się układa. Za chwileczkę będzie koniec, więc ja już w tym momencie mogę Ci składać gratulacje, bo pierwszy krok na drodze ku Twojej sprawności zrobiony, a my widzimy się oczywiście jutro. Bądź koniecznie, a w komentarzu daj znać, czy zrobiłeś. Po prostu sprawdzamy obecność. Do zobaczenia jutro. Pozdrawiam, Damian Bugański. Cześć.